A dzisiaj o posiadaniu broni w Niemczech. O tym, co wolno posiadać, czego nie wolno. Tutaj się zdziwicie, bo są przypadki, kiedy w Polsce coś jest dozwolone, <laughs> a czasami w Niemczech jest to przestępstwem, jest to zagrożone karą pozbawienia wolności, karą grzywny lub nawet mandatem. Dzisiaj z nami jest Julia, nasza kochana studentka, która, jak wiecie, w filmikach często popełnia czyny karalne. Albo przewozi jakąś tam ziółka i ma przy sobie gazy pieprzowe, albo weźmie pałkę teleskopową, bo chce się bronić, bo to diwa.
No tak, tak.
Tak, nie?
<laughs> Wiadomo.
I pytaniem jest, czy Julia nauczyła się ze swoich błędów?
Staram się.
Stara się, dlatego dzisiaj, kochani, to będzie taki egzamin dla Julii, dlatego Was zaprosiłam. Julia musiała się nauczyć i Wam powiedzieć to, czego nie wolno, a co wolno. Czyli Juliu, pamiętasz? Julio, <laughs> pamiętasz? Miałaś zadanie, tutaj nam przeszkadzają normalnie. Czy pamiętasz to, jak wiozłaś ze sobą gaz pieprzowy? Co się stało? Co ci grozi? Dostałaś karę?
Więc w przypadku gazu pieprzowego najważniejsze jest, że jeżeli jest to gaz pieprzowy z Polski i nie ma oznakowania, jest on gazem nielegalnym w Niemczech. W Niemczech możemy tylko posiadać gaz, który jest certyfikowany przez Niemców. I w takim przypadku, jeżeli posiadamy polski gaz, no to grozi nam kara grzywny lub kara pozbawienia wolności do lat 3.
A powiedz nam, Juliu, taki co na zwierzątka, to też jest ważne, nie?
Tak, musi być, właśnie chodzi o tą certyfikację. Ten certyfikat dotyczy tego, że musi to być gaz przeciwko zwierzętom, a nie przeciwko ludziom i nie możemy wtedy tego argumentu powiedzieć.
Tak, nauczyłaś się to z autopsji, miałaś przy sobie ten gaz i było przeszukanie, tak?
Tak, dokładnie.
I dlaczego dałaś przeszukać swój samochód? Zatrzymano Julię, jak jechała do Monachium i było przeszukanie. Powinnaś się zgadzać? Jak? Nie, nie?
Nie.
Nie, ale Julia się zgodziła. I jaka kara była? Duża, nie?
No duża, duża.
Nie poszłaś siedzieć, nie poszłaś.
Nie poszła.
Masz mnie!
<laughs> Mam panią mecenas, dokładnie.
Dlatego, słuchajcie Julii, ona się nauczyła na swoich błędach, to taki żart, I już nie będzie woziła polskiego gazu pieprzowego. Ja nie mówię ogólnie, że te gazy pieprzowe wszystkie są w Niemczech zabronione. Te, które spełniają wymogi ustawy, nie są zabronione. Czyli często to są te niemieckie gazy pieprzowe. Czyli Julia, następnym razem, zanim kupisz taki gaz, zanim go weźmiesz do samochodu, sprawdź, czy on jest dozwolony.
Dokładnie.
Ale miałaś jeszcze te noże na kanapki. Nie miałaś problemów, nie?
No, a minimalne były problemy.
Czy miałaś? A powiedz dlaczego?
No tutaj jest kolejny bardzo dziwny przepis, ponieważ Ważna jest wielkość tego noża, bo jeżeli ten <laughs>
Wielkość zawsze się liczy. Długość przede wszystkim, nie?
tak, bo jeżeli ten nóż ma poniżej 12 cm, jego ostrze, to jest w porządku, a jeżeli jest już ma
Ale Julia wozi zawsze 20 centymetrów.
<laughs> jeżeli ma ponad 12 cm, no to już jest źle, <laughs> już jest problem.
Już jest problem. <laughs> Takie noże nie wolno. Czyli odwrotnie niż w życiu, nie?
No tak.
No. Czyli możecie takie do smarowania, takie malutkie, wtedy nie ma mandatu, a jak masz ten duży, to jaki dostałeś mandat?
No to tutaj jest, wtedy jest wykroczenie, mamy OWIK i grozi nam mandat do 10 tysięcy euro.
Czyli dużo, dużo nie opłaca się.
Dużo. Nie warto.
Lepiej króciutkie, malutkie i niedługie. Teraz przejdźmy, Julio. No czemu się śmiejesz?
No nie.
Przejdźmy do pałeczek teleskopowych. Jak to jest z pałkami?
Z pałkami teleskopowymi jest podobnie jak z gazem pieprzowym, ponieważ grozi nam też kara pozbawienia wolności do lat 3 albo kara grzywny.
Tak, czyli pałki teleskopowe musicie też uważać. Mieliśmy już dużo klientów, którzy przyszli do nas z problemem właśnie, że posiadali, mieli gdzieś tam w samochodzie schowaną taką tą pałkę teleskopową. I co się stało? Była sprawa karna. O przestępstwo dzisiaj wszyscy nam przeszkadzają, jak nie telefony, to psy. Czyli dlatego o tym Wam opowiadamy. Będziemy dalej to kontynuować. Dzisiaj właśnie gazy, te noże użytkowe i pałka. No jeszcze o kastecie chciałaś nam powiedzieć. Takie ładne pierścionki, takie wystające. Zobaczcie, też posiada kastety.
Prawie jak tak.
I co?
No, z kastetami też tutaj trzeba uważać, ponieważ jak w Polsce kastety są dozwolone, tak można zgadywać, że w Niemczech nie.
O, zagadka.
<laughs> I również grozi nam kara pozbawienia wolności do lat 3.
Lub kara grzywna.
Dla grzywny, tak.
Tak, czyli kastety, gazy pieprzowe, te polskie, noże takie długie, ponad 12 centymetrów, plus
3 centymetr. Plus pałka jeszcze, pałka omawialiśmy.
pałka, ta pałka.
Tak.
Nie, uważajcie na siebie, nie wozić tego przy sobie.
Lepiej nie.
Lepiej nie. Pozdrawiamy Was, Julia się nauczyła, jakby co, to dam jej numer, niech Wam wytłumaczy.
No.
Pozdrawiam Was serdecznie, bye bye.